Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Juventus za wszelką cenę chce kupić Roberta Lewandowskiego. F C Barcelona po raz kolejny się ośmieszyła. Zaoferowali bardzo niskie pieniądze za Lautaro Martineza. Arkadiusz Milik zostanie wyrzucony z Napoli. Niesamowita bramka Cristiano Ronaldo w pojedynku z A S Romą. James Rodriguez stał się nowym fenomenem Premier League oraz Jerzy Brzęczek zakażony popularnym wirusem. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji kanału, bo wielu z Was nie ogląda, a nie subskrybuje. Koniecznie musimy zmienić tą statystykę. Zostawcie także łapkę w górę, aby dzisiejszy odcinek powędrował do większego grona. Jeszcze we wstępie chciałbym bardzo podziękować firmie Diablo Chairs za fotel, który od nich otrzymałem. Fotel jest bardzo wygodny i przede wszystkim, na czym bardzo mi zależało, świetnie chroni moje plecy. Jeżeli macie ochotę sprawić sobie prezent w formie takiego właśnie fotela gamingowego, wszelkie linki znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Nie powiem nic odkrywczego, jeśli stwierdzę, że Premier League jest prawdopodobnie najbardziej wymagającą ligą na świecie pod względem fizyczności. Gra w niej również wielu świetnych zawodników. Mimo tego mało kto z nich w swoim debiutanckim sezonie na Wyspach jest wyróżniającą się postacią. Jednym z wyjątków jest James Rodriguez, który przeszedł w sierpniu tego lata z Realu Madryt do Evertonu za darmo. Inwestycja ta okazuje się jak na razie jednym z najlepszych ruchów transferowych drużyny z Liverpoolu. James po trzech kolejkach Premier League trzy razy został wybrany zawodnikiem meczu. Przez ten czas strzelił także jedną bramkę i zdobył jedną asystę. Rodriguez prezentuje się nad wyraz dobrze i jeśli będzie się tak spisywał przez cały sezon, to bardzo prawdopodobne, że przyszłego lata ponownie ubierze barwy jednego z europejskich gigantów. Na pewno duży wpływ na świetne występy Kolumbijczyka ma trener Evertonu, Carlo Ancelotti, który współpracował z nim za czasów prowadzenia Realu Madryt czy Bayernu Monachium. We wszystkich wymienionych klubach James pod wodzą włoskiego szkoleniowca prezentował się solidnie, jak nie powiedzieć, że bardzo dobrze. Z tego wysuwa się też jasny wniosek, że były piłkarz Realu mógłby sobie nie poradzić, gdyby kto inny trenował Everton. Jednak jak na razie radzi sobie bardzo dobrze i możemy życzyć mu, żeby udowodnił, że nie jest zwykłym zapchajdziurą, jak to był w Realu Madryt, a zawodnikiem z wysokiej półki. Niegdyś miesiącami mówiliśmy o możliwym powrocie Neymara do F C Barcelony, które ciągnęło się przez rok, a zakończyło się tym, że Brazylijczyk został w P S G. Sytuacja ta powtarza się i teraz, i u innego piłkarza. Chodzi o Arkadiusza Milika, który w czerwcu mocno był łączony z Juventusem czy Atletico Madryt, a jak na razie słyszymy tylko o kolejnych klubach, które są nim zainteresowane, ale do niczego więcej nie dochodzi.
Milik już w maju ogłosił, że będzie chciał opuścić Napoli na rzecz starej damy, która mocno interesowała się Polakiem. Cena jednak, jaką zażądał klub z Neapolu za transfer, czyli pięćdziesiąt milionów euro, zniechęciła mistrzów Włoch. Milik natomiast konsekwentnie odrzucał ofertę Atletico Madryt, które dwa razy składało propozycję kontraktu dwudziestosześciolatkowi, ale za każdym razem ten ją odrzucał. Tydzień temu poważnie mówiło się o przenosinach do A S Romy, ale i tu temat nagle ucichł. Obecnie Milik ma prowadzić rozmowy z Tottenhamem, a interesują się nim również Newcastle United oraz Valencia. Co z tego jednak wyniknie, nikt nie jest w stanie określić. Natomiast gdyby Polak został w Napoli to stycznia, to prawdopodobnie grzałby ławkę, a możliwe, że nawet znajdowałby się poza składem meczowym. Mówiąc krótko, sytuacja Milika jest fatalna, a to wszystko z jego własnej winy.
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
Jak będzie wyglądać jego najbliższa przyszłość, okaże się za niedługo, kiedy zostanie zamknięte letnie okienko transferowe, a to nastąpi piątego października. F C Barcelona od miesiąca pogrąża się niemal na każdej płaszczyźnie związanej z piłką nożną. Wszystko zaczęło się od wysokiej porażki z Bayernem Monachium osiem do dwóch, a z każdym tygodniem klub coraz bardziej się ośmieszał. Barca pozbyła się Ivana Rakiticia, Arturo Vidala i Luisa Suareza za łączną kwotę około trzech milionów euro, a do największego absurdu doszło kilka dni temu. Jak nam wiadomo, Barca od dłuższego czasu stara się pozyskać z Interu Mediolan Lautaro Martineza, który wyrasta na zawodnika klasy światowej. Jeszcze przed końcem zeszłego roku Blaugrana była gotowa włożyć dziewięćdziesiąt milionów euro za dwudziestotrzylatka. Natomiast według najnowszych informacji taką kwotę znacznie obniżyli. Hiszpańska marka podała, że klub z Camp Nou za Lautaro Martineza zaoferował, i tutaj uwaga, piętnaście milionów euro. Tak dobrze usłyszeliście. Podobno sam Inter oraz agenci Argentyńczyka byli zszokowani tą propozycją. Przypomnijmy, że popularne portale wyceniają Lautaro na siedemdziesiąt milionów euro, czyli prawie pięć razy więcej niż zaoferowała F C Barcelona. Ostatnie decyzje i ruchy Hiszpanów są absurdalne. Tak więc nie ma co się dziwić, że Leo Messi rozważa odejście z Camp Nou. Z powodu pandemii Blaugrana była zmuszona obniżyć zarobki swoich piłkarzy o siedemdziesiąt procent, a pozbycie się Arturo Vidala czy Luisa Suareza za grosze było spowodowane dużymi gażami, które inkasowali zawodnicy. Czy klub w tym sezonie wyjdzie na prostą, czy będzie się coraz bardziej ośmieszał? Możecie na to pytanie sami odpowiedzieć w komentarzach. Robert Lewandowski to piłkarz, który jest marzeniem wielu europejskich klubów, a jeden z nich, Real Madryt, starał się go pozyskać jeszcze latem dwa tysiące osiemnastego roku. To już jednak przeszłość. Najnowsze informacje podają, że bacznie poczynania trzydziestodwulatka obserwują F C Barcelona i Juventus. Zarówno jedna, jak i druga drużyna ostatnio pozbyła się swoich dziewiątek, czyli Luisa Suareza i Gonzalo Higuaina. Pierwszy przeszedł do Atletico Madryt, drugi natomiast do Interu Miami. Lewandowski miałby być następcą jednego z nich. Jakie są szanse na jego transfer? Raczej nikogo nie zdziwię, jeśli powiem, że znikome. F C Barcelona w ostatnim czasie gra piach, a porażka z Bayernem w Lidze Mistrzów nie skusiłaby raczej Polaka do transferu. Bardziej kuszącym kierunkiem wydaje się Juventus. Gra tam bowiem Cristiano Ronaldo oraz Wojciech Szczęsny, ale i transfer do Serie A na chwilę obecną wydaje się mało realny. Lewandowski w końcu czuje, że gra w europejskim gigancie, który w tym roku zdobył wszystko, co było możliwe do zdobycia.
Gdyby napastnik nawet był zainteresowany propozycją Juventusu, to władze Bayernu by go nie puściły. Dobrym przykładem jest dwa tysiące osiemnasty rok, kiedy to Polaka chciał pozyskać Real Madryt, a Lewy zatrudnił nawet Pini Zahaviego, aby ten pomógł mu w transferze. Rummenigge dał jednak jasną informację, w której oznajmił, że nie sprzeda Lewandowskiego za żadne pieniądze i tak też zrobił. Kontrakt Roberta z Bayernem jest ważny do połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a po jego wygaśnięciu wtedy już trzydziestopięcioletni piłkarz prawdopodobnie spróbuje swoich sił w amerykańskiej M L S, o której już nieraz nam wspominał. W niedzielę w Serie A odbył się mecz pomiędzy Juventusem a A S Romą. Całe spotkanie zostanie zapamiętane z powodu jednej pięknej bramki, ale od początku. Mecz zaczął się bez większych emocji, ponieważ zarówno z jednej strony, jak i z drugiej widzieliśmy ataki, ale żaden z nich nie należał do nad wyraz groźnych. Sytuacja zmieniła się w jedenastej minucie, kiedy to piłkarz A S Romy w pojedynku jeden na jeden z bramkarzem nie wykorzystał swojej szansy. Świetną interwencją pochwalił się Wojciech Szczęsny. W każdych kolejnych minutach było coraz ciekawiej, a swoje sytuacje bramkowe efektywnie konstruowali piłkarze Starej Damy. W trzydziestej minucie Jordan Veretout nabił rękę Cuadrado. I tak też sędzia podyktował rzut karny, który on później wykonywał i umieścił piłkę w siatce. Zaledwie parę minut później bliski bramki wyrównawczej był Cristiano Ronaldo, ale ostatecznie do niej nie doszło w czterdziestej czwartej minucie. Minutę wcześniej ręką piłkę dotknął tym razem obrońca A S Romy, a do jedenastki podszedł wspomniany C R siedem. Trafienie do siatki było dla niego formalnością, którą wypełnił. Jeszcze w doliczonym czasie pierwszej połowy Roma wyszła na prowadzenie po golu Jordana Veretouta. W drugiej połowie obie drużyny miały swoje sytuacje, ale to Rzymianie byli bardziej efektywni do tego stopnia, że aż dwa razy musiał interweniować Szczęsny. Natomiast za drugim razem Edin Dzeko kilka metrów od bramki trafił w słupek. Do upragnionego wyrównania doszło w sześćdziesiątej dziewiątej minucie, kiedy to po świetnym wyskoku piłkę w siatce po główce umieścił ponownie Cristiano Ronaldo. Do końca meczu obyło się już bez goli, a Juventus po dwóch kolejkach zajmuje w tabeli czwartą pozycję. Od dwóch lat selekcjonerem reprezentacji Polski jest Jerzy Brzęczek, który przez ten czas uzbierał dużą liczbę hejterów. Szkoleniowiec patrząc na same wyniki radzi sobie dobrze, ale jeśli chodzi o styl gry, zostawia on wiele do życzenia. W weekend doszły do nas informacje, że Brzęczek miał pozytywny wynik na obecność znanego nam wszystkim wirusa. czterdziestodziewięciolatek przechodzi obecnie dziesięciodniową kwarantannę, podczas której co drugi dzień ma robione badania. Jeśli do tego czasu się nie wyleczy, to nie zdąży wrócić do pracy piątego października w poniedziałek, czyli w pierwszy dzień zgrupowania reprezentacji Polski. Co jednak jeśli do tego czasu nie uda mu się wrócić na ławkę trenerską? P Z P N będzie musiało znaleźć innego trenera, tak po prostu w formie zastępstwa. Prawdopodobnie w postaci jednego z trenerów prowadzącego ekstraklasowy klub. Piszcie w komentarzach, kogo byście widzieli na tym miejscu. siódmego października Polska zagra towarzyski mecz z Finlandią, a jedenastego zmierzymy się w Lidze Narodów z Włochami, a czternastego po raz kolejny zagramy z Bośnią i Hercegowiną, tym razem jednak u siebie. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli się on Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Zachęcam Was także do polubienia dzisiejszego filmu. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Na razie!